Tydzień 20. Na początku 20 tygodnia ciąży, licząc od zapłodnienia, długość ciemieniowo-siedzeniowa dziecka wynosi około 18 cm. Waży ono prawie 40 dekagramów. Rozwój włosów zaczął się już pod koniec 12 tygodnia ciąży, ale dopiero teraz mogą być widoczne. Na ciele pojawia się meszek, który zniknie albo tuż przed porodem, albo w pierwszych dniach życia dziecka. Większość mam wyraźnie odczuwa już ruchy dziecka. Pod koniec 20 tygodnia ciąży długość ciemieniowo-siedzeniowa dziecka wynosi 19 cm i waży ono 46 dekagramów.